To nie jest tylko patelnia, kotlet i talerz. To jest coś wielkiego. To jest kontakt z ludźmi, to jest, to jest prawdziwe życie. Magda jest Magda i oczywiście ma ten błysk, i, ale to nie przeszkadza w ogóle. Jest miejsce dla każdego, naprawdę.
Pamiętam, jak był Gordon Ramsay w polskiej edycji MasterChefa, to mówiło się, że Magda Gessler była w niego wpatrzona jak w obrazek. Zastanawiam się, czy tak było też w twoim przypadku.
Każdy musi rozumieć, dlaczego, trzeba wytłumaczyć. Dlatego, że e, to są te cechy e, główne i wiadomo, umieć gotować. <laughs>
Jakub Szewczyk, Świat Gwiazd, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Michelle Moran jest z nami. Cześć.
Cześć, witam, witam.
Trzynasta edycja MasterChefa. Czy to jest w ogóle możliwe, żeby po tylu latach, po tylu edycjach jeszcze czuć ekscytację tym, że nowe odcinki pojawiają się w telewizji?
A ja myślę, że tak. <clears throat> Proszę zobaczyć, co się dzieje nawet aktualnie, początek pierwsza, trzynasta edycja, co się dzieje w mediach, czy w gazetach, czy w różne rzeczy. Dlatego, że myślę, że tak, ekscytacja jest i ja myślę, że, że widz rozumiał jedną, że ta edycja jest inna. Jest całkowicie inna i nie mówię tylko o Przemka, nie mówię tylko e, e, strict kulinarny, ale też jak to jest zrobione i nagrane. Jest dużo dynamika. E, Te, te uczestników gotują bardzo dużo, jest ciężko. E, ja myślę, że jest więcej, więcej luz na planie. Widać, słychać nasze rozmowy z Magdą i z, z Przemkiem albo z uczestnikami. Ja myślę, że tak, można zaskoczyć jeszcze i będziemy zaskoczyć z tą trzynastą edycją.
W takim razie warto, warto na pewno oglądać. Gdybyś mógł powiedzieć taki archetyp dobrego jurora kulinarnego, to co ci przychodzi do głowy?
No, dobry, dobry e, juror kulinarny przede wszystkim musi trochę brać dystans i pamiętać jedną, że te dzieci, młodzi, którzy są tam przed nami, oni są amatorzy po pierwsze, dlatego że są granice, prawda, i nie możemy wymagać jak do kucharz profesjonalny, ale też rozumiałość, my jesteśmy tu jako juror też, żeby wspierać, żeby pomagać ich. Nie jesteśmy tylko, żeby powiedzieć do kitu, niedobre, nie się nadaje. Nie. Kiedy jest potrzebnie, też mówimy, ale my musimy też e, dalej budować ten chęć gotowania. Dalej, ja myślę, że juror jest wspierania, jest to być obiektywny, konstruktywny, nie tylko powiedzieć dobre, niedobre. Każdy musi rozumieć, dlaczego, trzeba wytłumaczyć. Dlatego, że e, to są te cechy e, główne i wiadomo, umieć gotować. <laughs> Żeby zapomniałem.
<laughs> Najważniejsza rzecz.
Muszę umieć gotować. <laughs>
Dobrze, dobrze, że to, dobrze, że to sobie to przypomniałeś. Jak zaczynaliście w dwa tysiące dwunastym roku bodajże, niedługo po tym do polskiej popkultury weszło to słynne sformułowanie oddaj fartucha.
Tak. Tak. No.
Jak, <laughs> jak zaczynałeś przygodę z MasterChefem, Jakby gdzieś tam uświadamiałeś sobie, że to będzie coś tak ważnego w polskiej, w polskim świecie telewizyjnym, w polskim świecie medialnym?
Nie, nie rozumiałem w ogóle, bo, bo prawda jest taka, że bardzo ciężko pracowałem w restauracji, bardzo długo, nawet codziennie prawie. Mało oglądałem telewizji, te reality show, konkursy, mało było w tej epoce jeszcze w, oczywiście taniec, tanecny czy śpiewak i tak dalej, ale gotowa, o gotowanie nie. Ja myślałem, że będzie jedna edycja ze mną. Potem na pewno będzie druga edycja, ale już inny juror, inny... I nie, ja nie, ja nie myślałem, że taka spirala cała, która potem się krąży i jesteśmy tu i, i tak to jest, dlatego że e, nie myślałem, że tak to będzie, ale pozytywne e, zaskoczenie, że po trzynaście lat dalej jestem tutaj i, i robię swoje i spróbuję e, e, pomagać te, te młodzi kucharze i dać ich ten chęć do gotowania, bo to jest coś pięknego, naprawdę. To nie jest tylko patelnia, kotlet i talerz, to jest coś wielkiego, to jest kontakt z ludźmi, to jest, to jest prawdziwa życie.
A macie takie wrażenie czasami wy jurorzy, że Magda Gessler gdzieś zabiera najwięcej tego, tej uwagi, która jest poświęcona programowi?
Może i tak, ale i to dobrze. Ja myślę, że nie możemy zapomnieć, kim jest Magda też, prawda? I nie mówię tylko o telewizji, ale restauratorka od kilkadziesiąt lat już, ponad trzydzieści lat na pewno fukier jest, to nieprzypadkowo. E, e, ogromny szacun na ich wiedza, który ma ogólnie kulinarny i nie tylko mówię o Polsce, ale o całym świecie, dlatego że tak, Magda jest Magda i oczywiście ma ten błysk, i, ale to nie przeszkadza w ogóle, jest miejsce dla każdego, naprawdę. To nie, absolutnie e, żadnej problem.
A jakie są twoje autorytety kulinarne? Bo pamiętam, jak był Gordon Ramsay w polskiej edycji MasterChefa, to mówiło się, że Magda Gessler była w niego wpatrzona jak w obrazek. Zastanawiam się, czy tak było też w twoim przypadku, ale też chcę zapytać o jakichś innych kucharzy, którzy no gdzieś tam...
Też był, był tyle. Ja poznałem albo pracowałem z tyle kucharzy. E, e, niestety te, których poznałem, kiedy byłem młody, w większości już ich nie ma, bo e, e, lata i czas robi swoje. Ale ja myślę, że ludzie jak Marco Pierre White, e, ja myślę, że e, e, nawet nasi polscy kucharze, czy, czy Przemek, ale i Wojtek Amaro, Andrea Camestra, Camastra, mamy mnóstwo utalentowanych młodych kucharzy w Polsce, dlatego że nie mamy jeden mentor, jeden autorytet kulinarny. Ja myślę, że mamy przede wszystkim te kucharze, które, e, e, gdzie jesteśmy blisko, bo gotujemy rzeczy podobne, może gorsze, bo oni są wybitni, a my dobre tylko. E, ale e, ja myślę, że ja kocham kuchnia klasyczna i na pewno te szefowie z kuchni klasycznej, której mamy, mieliśmy i będziemy mieli we Francji, jestem zafascynowany. Tak, to, to z pewnością.
A taka ważna medialna postać w Polsce jak Robert Makłowicz, co uważasz o nim?
Robert, wielki szacun, jesteśmy przyjaciele, dobrze się znamy. Ja uwielbiam jedno, kiedy on mówi, że nie jest kucharzem, nie jest historykiem, ale ma wiedzę, ma taką pasję, lubi podróży, uwielbia wina, zna się bardzo dobrze. To też jest taka wiedza, bo Bo nie każdy, który mówi o gotowaniu albo coś, musi być kucharzem. Nie. Mamy trenerzy, którzy nigdy nie grali w piłce i są znakomite, bo chyba jeden najsłynniejszy jest Jose Mourinho, który nigdy nie był piłkarzem. Why not? Ja myślę, że Robert na, na mapa kulinarna w Polsce jest wybitny. Nie, nie, nie zapomniając o jego piękny głos, który jest rozpoznawalny na całym świecie. Nie, ja mam szacun do każdego, bo jest miejsce dla każdego. Każdy ma swój, swoja dyscyplina, swoja droga, trasa i, i, i koniec. I róbmy swoje, uśmiechajmy się, szanujmy każdego i tyle.
A są w twojej głowie jeszcze takie cele, które sobie stawiasz do tego, żeby być człowiekiem spełnionym zawodowo?
Ja myślę, że wiesz, jestem za stary, ale już w moim wieku ja marzę zawsze o jedno tylko, żeby w przyszłym roku byłby tak samo jak ten i żeby następny był tak samo. Nie oczekuję nic więcej, ani fortuna, ani zamek, ani cokolwiek. Żeby rodzina była zdrowa, żeby miałem czas dla siebie i dla swoich bliskich i tyle. Jeżeli to potrafię robić co roku, to już będzie idealne. No.
To na koniec zapytam tylko o ulubione polskie danie.
Są tyle, że kurde.
Nie da się wybrać jednego?
Ta, nie, ja zaraz jeśli zaczynam, ci powiem, że żurek z razy, <laughs> bigos. Nie, bo ja lubię tą kuchnię. To jest kuchnia domowa, ciepła, jesienna, zimowa. Na pewno, że e, e, kuchnia każdego kraju jest związana z klimatem. A, a Polska teraz jest ciepła, ale kiedyś to był bardzo trudny, zimny klimat. Dlatego, że nie, ja lubię tą kuchnię zimą. Jest taka dobra golonka, kapuśniak.
A teraz mamy jesień, to co na jesień najlepszego Polska oferuje?
<laughs> No teraz, no ja myślę, że teraz w naszych lasach będą pełne grzyby i to od borowika do rydzy, do, do, do każdej, teraz były kurki. E, Polska jest kraj, e, las, prawda? Nie, i oczywiście za chwilę będą nasze dyni, nasze warzywa korzenne, które my w kuchni polskiej potrafimy skorzystać na maksa. Są kraje, które tego nie rozumieją, naprawdę, bo może ich klimat nie pozwoli. Ale ja uwielbiam ten sezon już korzenny, który będzie za półtorej miesiąca. Koniec jesień, początek zimą. No.
Tymczasem już teraz grzybiarze, koszyki w dłoń, telewidzowie, piloty w dłoń. No i bardzo dziękuję.
Albo nie, możesz, można iść do lasu, zbierać te grzyby i wieczorem usiąść i oglądać MasterChefa. <laughs> Why not?
Można, można, why not? W każdym razie bardzo ci dziękuję za poświęcony czas i życzę dobrego odbioru trzynastej edycji.
Dziękuję ci bardzo. Dzięki. I oglądajcie, będzie wyjątkowa.